Napisał do mnie po tym, jak wrzuciłem post, że pracuję w okolicy. Pytał się, czy szukam roboty. Byłem sceptyczny, ale czego można się spodziewać po introwertyku takim jak ja. W każdym razie powiedziałem mu, że szukam zajęcia. W następnej wiadomości wysłał mi link do strony. Czy była to dziwna strona? Witryna była cała czarna, a na środku widniał adres z podpisem Toaleta dla niepełnosprawnych pod zlewem. Zaraz po tym usłyszałem dźwięk nadchodzącej wiadomości od Jacka. Godzina trzynasta, piątek. Nie spóźnij się. Wiesz, gdzie odebrać paczkę. Pierwsze, co przyszło mi na myśl, to co ja się k***a wplątałem, ale z drugiej strony potrzebowałem hajsu. Jako biedny student nie opływałem w luksusach, a dodatkowa kasiora nie zaszkodzi. W skrócie, zrobiłem to, o co mnie poproszono. W piątek pojechałem pod wskazany adres, ale ze względu na prywatność klienta nie zdradzę, gdzie to było. W każdym razie była to stara stacja benzynowa na obrzeżach miasta. Tak jak mówił Jack, pakunek był pod zlewem w toalecie dla niepełnosprawnych. To nie była duża paczka, tylko mała koperta z woskową pieczęcią, coś takiego jak widujecie w filmach lub bibliotekach. Kiedy wychodziłem, jakiś gość chwycił mnie za ramię i przekazał kolejny adres.